Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć tak, rozpoczynamy od różnicy między konia a koniakiem.
Przesuń się trochę w prawo, jesteśmy na środku.
Koniem a koniakiem.
Między piciem w szczawnicy a szczaniem w piwnicy.
I trzeba będzie to wypikać.
Czemu? Szczanie nie jest przekleństwem do...
Dzisiaj może podstawy podstaw? Ale zauważyliśmy już jakiś czas temu, że takie filmy dobrze wchodzą.
No, ja nawet zauważyłem ostatnio, że natężenie pytań o różnicę pomiędzy Scrumem a Agilem się zwiększyło. Mówię o pytaniach z Google.
Pytanie z Google'a. No dobra, no to jeżeli się zwiększyło, no to poświęćmy 4 minuty naszego cennego czasu po to, żeby to wyjaśnić. I ja rozpocznę od razu, powiem od pierwszego, ubiegnę Ciebie. Czym jest Agile? Agile.
Agile.
Agile. Dużo osób mówi, że Agile to jest metodyka.
Nie.
Tak, dużo osób tak twierdzi, ale my mówimy, że nie.
A, no tak. My mówimy, że nie.
Jest owszem taka metodyka, która nazywa się agilepm, no ale agilepm to nie Agile. No to powiedzmy sobie szczerze, Agile nie jest metodyką, a filozofią. A jeżeli jest filozofią, to znaczy, że jest jakimś sposobem myślenia, a jeżeli jest jakimś sposobem myślenia, to znaczy, że musi być powiązany z jakimiś cechami charakterystycznymi. I faktycznie są tutaj pewne cechy charakterystyczne, takie jak samoorganizujące się cross-funkcjonalne zespoły, takie jak praca iteracyjna i iteracyjne przyrostowe podejście do tworzenia produktu.
Praca iteracyjna.
I pewnie mógłbym wymienić jeszcze wiele innych cech tego Agile'a, ale oddam teraz głos Tomkowi. Tomek powie, czym jest Scrum.
Wkopał mnie troszeczkę. Mamy o tym filmik, bardzo popularny zresztą, czym jest Scrum, gdzie w 5 minut opowiadamy o tym. Swoją drogą trzeba go nagrać ponownie, bo technicznie jest on troszeczkę już zestarzał się był. Natomiast tak jak Agile to jest jakaś filozofia, sposób myślenia, nastawienie, tak? Scrum jest metodyką, sposobem pracy, konkretną realizacją, o piękne słowo, konkretną realizacją tejże filozofii. Czyli mówiąc o tym, że na przykład u mnie w pracy, nie wiem, projekt jest prowadzony Agilem, to tak, to zdanie jest koślawe, nie? To tak nie mówimy.
Koślawe to mało powiedziane.
Bo nie jest, bo jest prowadzony na przykład agilepm-em, albo na przykład, nie wiem, jakimś safe'em, albo Scrumem, chociaż Scrum nie służy do prowadzenia projektów, ale to już temat na zupełnie inny film.
Tak jest. Scrumem.
A więc, jeżeli chcemy powiedzieć, że w moim projekcie używa się, to w moim projekcie używa się na przykład Scruma jako metodyki, natomiast kierujemy się działanie z... Tak.
Działamy zgodnie z filozofią Agile.
O, dobra.
I to chcielibyśmy, tak jest, i to chcielibyśmy, żebyście może nie tyle zapamiętali, ale żebyście zrozumieli.
Nie z żadnym Agilem. Tak.
Agile, filozofia. Scrum, konkretna realizacja tej filozofii, konkretny przepis na konkretną pracę. A Agile to jest myślenie. Nie bez kozery istnieje coś takiego jak agile mindset, czyli ten sposób myślenia, nastawienie, te wszystkie rzeczy, którymi musimy się tak naprawdę cechować, żebyśmy mogli powiedzieć, że działamy zwinnie.
Tak. Jeden z naszych pierwszych tekstów zresztą, Agile Mindset, chyba 2017 rok, czy nawet wcześniej. Podlinkujemy pod artykułem.
Będzie.
To, co jeszcze chcielibyśmy na koniec, albo ja bym chciał na koniec, Łukasz pewnie już chciałby skończyć. Po co o tym mówimy? O, bo czasami trudno nam się rozmawia, jak przychodzi do nas ktoś, organizacja albo ktoś z organizacji i mówi, że my chcielibyśmy się przeszkolić z Agile'a.
Ktoś?
Bo będziemy prowadzić nasz nowy projekt Agile. I zapada konsternacja.
No i dobra, możemy to zrobić, nie? Możemy, ale możemy to zrobić, tylko problem polega na tym, że nie odpowiemy prawdopodobnie, z dużą dozą prawdopodobieństwa nie odpowiemy na potrzebę tego klienta, bo on nie chce przeszkolić się z Agile'a, tylko chce się przeszkolić z Agile'a i konkretnej metodyki.
On chce się przeszkolić z konkretnej
I to wtedy faktycznie spełnia jego potrzeby. Więc moi drodzy, czym się różni Agile od Scruma już wiemy, a na koniec jeszcze raz ten suchy dowcip. Agile i Scrum to tak jak koń i koniak. Albo
szczanie w piwnicy i picie w szczawnicy.
<laughs> Mamy teraz 812 subskrybentów. W ostatnim tygodniu doszło nam 36. Jeżeli przemnożymy to przez ilość tygodni do końca roku, zabraknie nam 36 subskrybentów do 1000, a chcemy ich mieć. Damy radę?